I teraz chętnie odniosę się do wszystkich postawionych mi zarzutów, ale myślę, że ponieważ mój obrońca zwrócił na to uwagę, to będzie nie od rzeczy w tym momencie podyktować do protokołu kilka zdań z obfitego dorobku i twórczości Schneersona. I ja to dyktuję w trybie, w trybie mojego spontanicznego zeznania.
Proszę.
Oto co należy powiedzieć na temat ciała. Ciało osoby żydowskiej jest całkowicie innej jakości niż ciało przedstawicieli wszystkich narodów świata. Cytuję. Cytuję owego Schneersona, którego portret był wyeksponowany w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ciało żydowskie wygląda tak, jak gdyby było z substancji podobne do ciał nieżydów, ale znaczenie jest takie, że ciała jedynie wydają się być podobne pod względem materialnej substancji, zewnętrznego wyglądu i powierzchownej jakości. Różnica wewnętrznej jakości jest jednak tak wielka, że ciała te należy uważać za całkowicie odmienne gatunki. Jeszcze większa różnica istnieje w odniesieniu do duszy. Istnieją dwa przeciwstawne rodzaje dusz. Dusza nieżydowska pochodzi z trzech sfer satanicznych, podczas gdy dusza żydowska wywodzi się ze świętości, ze sfery boskiej. Ogólna różnica między Żydami a nieżydami. Żyd nie został stworzony jako środek do jakiegoś innego celu, on sam jest celem, ponieważ substancja wszystkich boskich emanacji została stworzona jedynie po to, aby służyć Żydom. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. To oczywiście cytat z Księgi Rodzaju. To oznacza, że niebo i ziemia zostały stworzone ze względu na Żydów, którzy nazywani są początkiem. Oznacza to, że wszystko, cały postęp, wszystkie odkrycia, stworzenie, włącznie z niebem i ziemią, są marnością w porównaniu z Żydami. Istotni są Żydzi, ponieważ oni nie istnieją dla żadnego innego celu. Oni sami są boskim celem.
Cała rzeczywistość nieżyda jest jedynie marnością. Rzeczywistość nieżyda, szanowni państwo, jest marnością. Jest napisane, obcy będą stać i paść wasze stada. To z Księgi Izajasza. Całe stworzenie nieżyda zaistniało tylko ze względu na Żydów. Wysoki Sądzie, oto krótki w pigułce wykład rasizmu. Wykład rasizmu, którego niewątpliwie Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej nie tylko nie pochwala, nie propaguje, ale też i nie dozwala. Proszę o włączenie tabletu. Będziemy tu mieli przykład praktycznych wniosków, które z tej rasistowskiej teologii.
Proszę, proszę kontynuować wyjaśnienie.
Więc to była najpierw fałszywa teologia. A ponieważ fałszywa teologia rodzi fałszywą antropologię, zobaczmy jej przykład, przechodząc od abstrakcji do konkretu. Ten sam Schneerson, zwany Rebe i ubóstwiony dosłownie przez swoich wyznawców, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym mówi: główną broń walki skierujemy bezpośrednio na Słowian, poza renegatami ożenionymi z Żydami poprzez wspólne interesy. Prawda, wszyscy ożenieni z nami zostaną w końcu usunięci z naszej wspólnoty, kiedy już wykorzystamy ich dla naszych celów. Słowianie, wśród nich na przykład Rosjanie, są najbardziej nieugiętymi narodami na świecie. Słowianie są nieugięci w wyniku swoich zdolności psychologicznych i intelektualnych, utworzonych przez wiele pokoleń przodków. Niemożliwe jest zmienić ich geny. Słowianina można zniszczyć, ale nigdy nie podbić. To dlatego ten lud podlega likwidacji, a najpierw ostrej redukcji liczebności. Otóż tu mamy, tu mamy z teologii fałszywej fałszywą antropologię. A teraz jaką mamy praktykę? Praktykę, Wysoki Sądzie, oglądamy w szczególnie jaskrawych, tragicznych przejawach w sprawozdaniach z Gazy, gdzie właśnie od, od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku trwa akcja żydowskiego ludobójstwa Palestyńczyków, których pobratymcy, współplemieńcy, naśladowcy Rebe Schneersona publicznie Publicznie definiują jako nieludzi, jako podludzi. Rabini, ministrowie, generałowie państwa położonego w Palestynie mówią o Palestyńczykach, że to nie ludzie. Zresztą ludobójstwo, które trwa w Gazie, którego eskalacja nastąpiła w Gazie w ostatnich latach, to jest, to jest tylko, tylko i aż szczególnie intensywne stosowanie w praktyce tej rasistowskiej ideologii, która wcześniej już szereg razy była nam prezentowana w publicznych wypowiedziach, w publicznych wypowiedziach osób publicznych z państwa żydowskiego i z diaspory żydowskiej. Przypominam sobie słowo innego rabina, który, które przebiło się do mediów w szerszym zakresie. Żydzi, nie Żydzi, goje, są jak zwierzęta, aby służyć Żydom. I otóż stwierdzam, że to zdanie, goje jak zwierzęta są od tego, żeby służyć Żydom, jest, nie jest ekscesem, nie jest żadną anomalią, nie jest jakimś wyjątkiem od reguły, jest właśnie normą w świecie, w którym czczeni są, czczeni są osobnicy tak potworni i wynaturzeni duchowo i intelektualnie, jak Schneerson. I dokładnie tak, jak to powiedziałem, odnosząc się do tych spraw w prokuraturze, wyeksponowanie portretu Schneersona w Sejmie miało dla mnie dokładnie taki sam walor, jaki miałaby ekspozycja portretów Hitlera i Stalina.
Wyobraź sobie, że siedzisz